Dzień dobry. Do naszej oferty dołączył Volkswagen Caddy, dwulitrowy diesel, 102 konie mechaniczne, skrzynia manualna 5 biegów, 2020 rok produkcji, przebieg to 192 tysiące kilometrów. Cena tego samochodu to 69 900 zł brutto. Auto miało przelakierowane dwa elementy, jest to tylny lewy błotnik oraz tylne lewe drzwi przesuwne. Tam mamy podwójną grubość lakieru, oczywiście posiadamy zdjęcia sprzed naprawy. Do auta posiadamy pełną historię serwisową. Wystawiamy fakturę VAT 23%. Na miejscu załatwiamy kredyty, leasingi, ubezpieczenia. W ofercie posiadamy więcej dostawczaków, a tymczasem zajrzymy sobie do środka tego auta. Wnętrze jak na ten przebieg nie jest zniszczone. Nosi normalne ślady użytkowania. Na wyposażeniu znajdziemy klimatyzację, czujniki parkowania, radio z bluetoothem, system start-stop, czujniki ciśnienia w kołach. Czego chcieć więcej od samochodu do pracy. Z dwóch stron mamy drzwi przesuwne, z tyłu jest ładowarka do telefonu. Z tyłu mamy również otwieraną pojedynczą klapę. A teraz zajrzymy sobie pod maskę tego auta. Oczywiście w razie wątpliwości co do stanu technicznego sprzedawanego przez nas auta możemy odwiedzić dowolny warsztat, dowolną stację diagnostyczną oraz każdy serwis ASO w celu sprawdzenia przedzakupowego takiego auta. Kupują Państwo u nas świadomie. Do paliwa dolewamy dodatek AdBlue.